Cześć widzowie, to jest Willy i to jest filmik, to nie jest shorts. Ja mu kupię tego fajnego skinka za 800, bo mu się podoba. Już mu wysłałem podarunek. Dobra widzowie, jak wejdzie, to sprawdzimy jego reakcję. Dobra. On wyszedł i zaraz wejdzie. Bo dałem mu challenge, że po 2 minutach wejdziemy. Ale zostanę. I on zaraz wejdzie i zobaczymy jego reakcję, jak dostanie prezencik. Jestem tego bardzo ciekawy, widzowie. Jak on na to zareaguje. No to co? No to czekamy. Pokażę wam przy okazji, jakie mam skiny. Mam ich ogólnie 43. Karnet ogólnie według mnie jest fajny. Podoba mi się. Najbardziej mi się podoba on, ten Khaby Lame. Nie do końca wiem, jak się wypowiada jego imię, więc nie miejcie do mnie pretensji, bo ja tego nie wiem. Ale dobra, on zaraz wejdzie. Ja ten filmik podzielę na dwie części, więc widzimy się zaraz.